Entuzjaści kina na całym świecie wpadli w osłupienie, gdy ceniony, choć ekscentryczny reżyser Von Kovak przerwał emeryturę, żeby nakręcić nowy remake Wondermana. Panie Von Kovak, powie pan coś więcej?
Wszyscy są zmęczeni superbohaterami. Mamy niepowtarzalną okazję, żeby zredefiniować w zasadzie cały gatunek filmowy.
A czy ma pan już obsadę?
To co to za ważny casting masz dzisiaj?
To duży projekt, górna półka. Robię casting do Wondermana.
Wiedziałaś o Wondermanie? Muszę w tym zagrać, rozumiesz?
<laughs> Simon, nie żartuj.
Czekałem na tę rolę całe życie.
Więc nie żartujesz. Słonkonisz rozmawiają z Leo.
Teraz tylko pokaż im, co umiesz.
W czym rzecz?
Potrzebny mi rys psychologiczny postaci.
Przecież wszystko masz, jasne, w scenariuszu.
Ja mam swój proces.
Podetrzeć się możesz tym procesem.
Facet normalnie rozwala system.
Chyba go gdzieś widziałam.
Wydaje mi się, że chyba był terrorystą.
Następny!
Zacznij, kiedy będziesz gotowy.
Simon Williams. Casting na Wondermana.
Posłuchaj, Simon, jest pilna sprawa. Dziś zagrasz człowieka normalnego. Największe wyzwanie twojej kariery.
Zapraszam. Pan von Kovak zaraz zejdzie do salonu.
I wy wszyscy na drugą rundę?
Mhm.
Witajcie, moi mili. Proszę was o zbadanie przestrzeni pomiędzy fikcją a rzeczywistością.
Wyzwanie.
Nasza kuźnia wykuje ostatni hit kinowy w historii. Bo nikt nie będzie miał już jaj, żeby coś nakręcić. I akcja!
Słuchaj, von Kovak coś się odzywał?
Jeśli będą jakieś wieści, dowiesz się pierwszy. Chyba że znów zadzwonisz, bo wtedy już nic ci nie powiem.
<laughs>